Ja chciałam panu wręczyć tutaj zaczarowany ołówek, żeby to, co sobie pan wymyśli, narysował i się stanie.
W moim przypadku nie byłoby chyba najbezpieczniej, żeby się sprawdzało to, co ja narysuję, bo ja nie mam talentu, delikatnie mówiąc, więc jak ja bym chciał narysować coś, co miało być fajne i dobre, to by się z tego zrobił jakiś może koszmar, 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 ale... Przyjmuję podniesienie wieku emerytalnego do 67 roku życia. Wzrost świadczenia emerytalnego i rentowego wyniesie 36 zł. Pieniądze, które są w OFE, nie są własnością Polaków. Ja muszę bardzo uczciwie i otwarcie powiedzieć, że tam ponadmiliardowa inwestycja przekraczająca nasze możliwości, jeśli chodzi o dzisiaj. Ja jestem zwolennikiem wejścia Polski do strefy euro. Według mojej najlepszej wiedzy nie ma takiej możliwości sfinansowania tego projektu. Ja wam wójta nie wybierałem. Z swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie sypał. Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Eure Art zu regieren war ein Segen nicht nur für Deutschland, sondern für ganz Europa. To jest tak upiorna myśl, że ja będę tam z powrotem siedział na tej wiejskiej.
Ale zastanawiam się w ogóle.
Koszmar, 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 ale...